Witam wszystkich Państwa. Cieszę się, że licznie się tutaj zgromadziliśmy, bo sprawa jest faktycznie słuszna i z tego punktu etycznego, i, i z punktu widzenia obywatelskiego, i tego prawnego, czyli mamy rację w całej rozciągłości. Ja Państwu się przyznam, że dostałem dwa dni temu również mandat, trochę być może złośliwie, ale chcę dać również jakiś wyraz temu niezadowoleniu i temu, jak mieszkańcy powinni potraktować te świstki papierów zostawione za wycieraczkami. Zgodnie z moją opinią prawną, którą, która została wręczona panu prezydentowi Adamowiczowi, wydzierżawianie tych parkingów jest zupełnie nielegalne i tak samo pobieranie jakichkolwiek opłat z tego tytułu. Tym samym, szanowni państwo, jeżeli macie tyle odwagi, jeżeli e, nie boicie się i macie <laughs> chwilę czasu na to, żeby pojawić się ten raz, czy, czy napisać pismo w sprawie, w sprawie tych mandatów, to nie przyjmujcie ich, tylko walczcie z tym bezprawiem, bo tu nie chodzi tylko o taką drobną kwestię, to jest kwestia fundamentalna dla tego, jak miasto będzie w przyszłości traktować swoich obywateli. Bardzo dziękuję.
Oczywiście, oczywiście.